Hej, hej, witam serdecznie. Dzisiaj nietypowa sprawa, a mianowicie spodnie dresowe do zwężenia o 4 cm w obwodzie, w pasie i troszeczkę boczki. Dlaczego nietypowa sprawa? Dlatego myślę, że bardzo mało ludzi bawi się w takie rzeczy, aczkolwiek są osoby, którym zależy na tym, żeby jednak z tyłka nie spadały. Więc nietypowy pas, nietypowe spodnie. Zaraz Wam pokażę, jak je zrobię. Może się komuś ten filmik przyda. Zapraszam, oglądajcie. No cóż, sprawa wygląda w ten sposób, że tutaj, żeby się dostać do boków, spodnie będę zwężała bokami, tak? Tu jak widać nie ma żadnych szewków na wierzchu, czyli muszę to zrobić inaczej. Tu nie ma też overlocka, wszystko jest schowane do środka, więc będę musiała robić tą samą drogą te spodnie. Pierwsza rzecz, którą zrobię, to trzeba wypruć mniej więcej około 15 cm, 10 cm w boku, czyli tego overlocka, tutaj tego obrzucenia, wypruć z jednej i z drugiej strony. Po co? Aby dostać się do tego szewka, czyli do tego pasa. I dopiero jak się dostanę do tego pasa, już pójdzie lżej. Dobra. Nie bójcie się eksperymentować. Może też macie w szafie jakieś spodnie, które wymagają zmniejszenia, ale niekoniecznie Wam na nich zależy. Możecie sobie wypróbować na nich waszą pracę. Nawet jeśli się nie uda, no to się nie uda, no to do kosza. Ale zawsze, jak to mówię, trening czyni mistrza, więc próbować należy zawsze. Ja sobie tutaj to zaraz popruję. Czasami overlock, jak się trafi fajnie na nitkę, to on się sam pruje i robisz to dokładnie w kilka minut. A czasami jest tak, że nie możesz sobie na to nie, jak to powiedzieć, nie trafisz na tą nitkę, którą powinieneś chwycić i trzeba pruć i pruć i zajmuje to nie 5, nie 2 minuty, tylko 15 albo i więcej. No tutaj kawałek mi idzie, ale nie codziennie mi spotykam takie rzeczy do przerobienia, ale stwierdziłam, że skoro się trafiło, to może ktoś z Was również na tym skorzysta i będzie wiedział, od czego zacząć i co tutaj trzeba zrobić. Dobrze, tutaj mam już pas podpruty, cała ręka wejdzie i tyle mi wystarczy, żeby wejść sobie w ten pasek, tak? Przeważnie teraz dresówki, dresowe spodnie czy leginsy właśnie są szyte na takich wysokich pasach. Co robię? Wkładam rękę do środka, wywracam na drugą stronę ten lampas, ten pas, na drugą stronę. Jeszcze troszkę sobie podpruję, żeby nic mi się nie ciągło, żeby swobodnie móc sobie ułożyć. Tutaj też jest, widzę, szyte, zszywane overlockiem, ale sobie z tym poradzę, myślę, w inny sposób. Więc tak, tutaj składasz sobie to szycie i 4 cm, czyli jeden rozmiar, więc z tej strony muszę sobie zabrać 1 cm i z tej strony drugi centymetr, tak, czyli będą dwa. I z drugiej strony pasa, z tej strony też trzeba podpruć i wywrócić ten właśnie pas i zrobić to samo. 1 cm, 1 cm, czyli na całym obwodzie spodnie zmniejszą się o 4 cm. Ale nie musi to być szyte tak samo jak jak jest oryginalnie. Można sobie przestebnować normalnie maszyną i ściąć nadmiar, czyli ten overlock ściąć, albo go po prostu przełożyć na drugą stronę. Ścinam szyję, przeszywam sobie 1 centymetr, tak? 1 centymetr. Jedna uwaga, jeśli chodzi o igły do szycia stretchu, czyli tkanin, które się rozciągają. Dobrze popytać w sklepie, czy są igły dostępne do stretchu i tkaniny, dzianiny tak naprawdę powinno się szyć igłami do stretchu. Jeśli tego nie zrobicie, może się zdarzyć, że wszystko sobie ładnie uszyjecie, a po jakimś czasie, czy nawet za chwilę pojawią się oczka i będą się robiły dziury. Dobrze, to mam zrobione. Druga strona. I teraz co robię? Albo ścinasz nadmiar tej tkaniny, albo obrzucasz overlockiem i w tym samym czasie ścinasz nadmiar. Ja chyba sobie nie będę tutaj overlocka potrzebowała, bo to jest środek, tego i tak nie widać. A nie ma żadnej różnicy w tym, czy ty to obrzucisz, czy ty tego nie obrzucisz. Także ścinam nadmiar tkaniny, zostawiam tylko tyle z pół centymetra, 7 milimetrów. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Wszystko jest do zrobienia, ale na jedną rzecz potrzeba trochę więcej czasu, na drugą trochę mniej. Wystarczy trochę otworzyć głowę i lub obejrzeć filmik i już wiem, jak to zrobić. Tu jakieś trzeba maszynę wyczyścić, bo jakieś paproszki. Dobrze, to mamy zrobione, tak? To jest pasek, szew do szewka. Tu trzeba pilnować, żeby było równiutko. Z drugiej strony też. Przerzucam sobie spodnie na lewą stronę i wiadoma sprawa, że jeśli to zmniejszyłam, pas zmniejszyłam, tak? Obwód w pasie się zmniejszył, automatycznie mam za dużo tkaniny tej, czyli przy pasku. Dzięki Bogu mam trochę miejsca, tu są kieszenie i mogę ten kawałek również sobie do zniku ściąć. Do zniku, czyli do miejsca, żeby nie szyć takim, nie wiem, jakby ostrym, że tylko ścinam tu i koniec. Nie. Zaczynasz od góry i delikatnie, tak jakbyś szyła zaszewkę, czy szył zaszewkę, delikatnie, delikatnie schodzisz w dół. Ja sobie zejdę nawet tutaj aż do kieszeni, ponieważ te spodnie są troszkę też klientce za szerokie w tym miejscu. I ile? Tyle samo, co pasek, czyli 1 cm ścinasz, zszywasz, 1 cm zszywasz dalej i z drugiej strony to samo. Do zniku. I tu zabieram trochę kieszonki, centymetr u góry. Odwracam i po tej samej linii jadę jeszcze raz. Szyję jeszcze raz. Ja z tym jadę, to mam we krwi, nie przejmujcie się, po prostu jestem prostym człowiekiem, dlatego mówię w prostym języku. Dobrze.
I mamy to. No i teraz trzeba nadmiar ściąć, oczyścić z niteczek. Ścinam nadmiar, czyli zaczynam od tego do tego miejsca. Tutaj już zostawiam, obszywam overlockiem. I dalej pokażę, co następuje. Dobrze, spodnie obrzucone, tak, obrzucone, ścięte i teraz doszywam tą część, którą sprułam na początku. I teraz tak, to już jest indywidualna sprawa, czy sobie szwy rozłożysz w środku, czy sobie je przełożysz jedna na prawo, jedna na lewo. Ja sobie rozłożę jedna na jedną stronę, druga na drugą stronę i szyję. Tutaj mi jedno szycie wystarczy. Sprawdzam sobie po prawej stronie. Szewek do szewka. Szyję drugą. Mocuję. To są rzeczy bardzo przydatne, bo nigdy nie wiadomo, co będzie trzeba zrobić, co będzie trzeba naprawić, co będzie trzeba zwężyć lub poszerzyć. Dlatego warto mieć wiedzę na ten temat. Dobrze, po szewku Mocuję. I ostatnia rzecz, która mi została, to obrzucenie, obszycie tego miejsca, które prułam. Spodnie obrzucone, oczyszczam z nici niepotrzebnych. Przekładam na drugą stronę i sprawdzam, jak wygląda prawa strona. Spodnie zwężone o jeden rozmiar, czyli 4 cm w całym obwodzie. Dziękuję, kochani, za uwagę, dzięki za wszystko, dzięki za Wasze komentarze, za Wasze subskrypcje. Polecam wspieranie kanału. Miłego dzionka Wam życzę. Pa, pa.